Dobra. To teraz wsiadam na tego rumaka i sobie jadę na padok. Dobra. Już jesteśmy na dworku. Tak przyjemnie, że tu ludzi chodzi. I tak samo tutaj wygląda. A więc sobie pojeździmy na tej klaczy. Okej. <laughs> O. <clears throat> No dobra. Pierwszy skok przez płot. Drugi skok przez płot się nie udał, ale za drugim razem to już przeskoczyła ten płot. Teraz się wywaliła na drugi bok płotu. Ale tutaj możemy teraz poskakać sobie w sumie. No czemu by nie? Dobra, tutaj mi trenerka naszykuje tor. Ja poczekam. Dobra, w tym nie. Dobra, już mamy tor. I tutaj sobie poskaczymy. Oj! O, brawo! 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 Brawo, koniko. No ty Luna. Luna się ten koń nazywa, jak nie mówiłam. Ale taki luźny ten koń. Super.
Zachęcam do subowania mnie, bo tutaj będziecie mieć realistyczne SSO i w ogóle wszystko. Serial realistyczny SSO. Mgłem. Pa!